Drodzy Państwo, wyobraźcie sobie, że są tacy ludzie, którym jest wiecznie mało. Na przykład przychodzą do salonu Mercedesa, patrzą na wszystkie modele A M G i mówią pięćset sześćset koni, nie, to jest za mało. E, tacy ludzie prawdopodobnie lądują w Brabusie albo u innego tunera. Tak samo klienci Bentleya czy Lamborghini, którzy oczekują więcej mocy, dodatkowych fizdrygałków, nierzadko lądują w Mansory. A co mają zrobić ludzie, którzy przychodzą do salonu B M W, mówią, że mają czwórkę dzieci i psa i chcieliby coś wyjątkowego? No to sprzedawca powie, no mam dla Państwa B M W X siedem, ogromny autobus siedmioosobowy lub sześcio, zależy jaką sobie wybierzecie konfigurację, silnik V osiem, pięćset trzydzieści koni, siedemset pięćdziesiąt niutonometrów, na co ktoś odpowiada mało. I co mówi wtedy taki człowiek? No to musi Pan się zgłosić do Alpiny. Oni zaproponują Wam coś więcej. I taką Alpinę kolejną pokażę Wam dzisiaj. Nie będę Wam już opowiadał historii Burkharda Bovensieppena, nie będę Wam opowiadał historii Alpiny, bo to już kilkukrotnie słyszeliście. Natomiast skupimy się na tym dziku, który aktualnie znajduje się za moimi plecami. Serdecznie zapraszam. Zanim jednak opowiem Wam o samochodzie, poprosiłbym, żebyście subskrybowali kanał, żebym nie musiał obniżać poziomu i trzymał się nadal konkretnych fur. Dziękuję Wam uprzejmie. Oto i ona, Alpina X B siedem w kolorze Tanzanit Blau zwei, tak to się nazywa. No, ogromne auto. Wyobraźcie sobie, że to jest samochód, e, trzydzieści centymetrów dłuższy od ogromnej przecież G-klasy, e, dwieście kilogramów cięższy od G-klasy, bo wa-, waży dwa tysiące sześćset pięćdziesiąt kilo. To auto nie do końca w takiej formie wyjeżdża z fabryki, bo moi kumple z Gamma Cars, od których dostałem ten samochód, dziękuję Wam bardzo, zaczernili wszystkie możliwe, e, elementy, nawet ten grill, który jest rozmiarów, e, drzwi wejściowych do mojego mieszkania, on w tym samochodzie pasuje. Tak jak w siódemce wydawał się za duży, tak tutaj pasuje. Także wszystkie chromowane elementy stały się czarne, ale, em, gdzie tu jest ta Alpina? No przede wszystkim zmienione są zderzaki. Ten zderzak ma wytrzymać, wyobraźcie sobie, trzysta kilometrów na godzinę. Koledzy to sprawdzali, to, to auto, ten potwór rozpędza się dosłownie do takich prędkości. E, złote napisy z przodu Alpina, e, złote, e, dekale czy elementy, e, dodatkowe lakierowane tutaj z boku na drzwiach. Bardzo subtelna rzecz, ale nie wyobrażam sobie Alpiny, e, bez tego elementu dekoracyjnego. Ogromne, opcjonalne dwudziestotrzycalowe koła. Do niedawna auto jeździło na dwudziestkach jedynkach z oponami zimowymi, ale wyglądało dosłownie jak kasztan, więc koledzy wrócili dość szybko do kół letnich. Hamulce potężne, e, czterdzieści centymetrów, e, hamulce Brembo z ogromnymi zaciskami. Charakterystyczna rzecz w Alpinie, zdarza się nierzadko, że tylna tarcza jest większa od przedniej. Te różnice są minimalne, ale jednak, e, są. E, co jeszcze? No zobaczcie, tylny zderzak, te rury wydechowe, to też są cechy charakterystyczne Alpiny. Taki minimalny dyfuzor albo Imitacja dyfuzora. Nie wiem, czy to dobrze działa, no ale całokształt wygląda po prostu e, mega. E, auto ma niezwykłą prezencję. Widać, że jest obniżone. Ja je specjalnie obniżam do zdjęć, ale Alpina to oczywiście nie tylko wygląd, to też zmiany w zawieszeniu, zmiany w napędzie, zmiany w skrzyni biegów, ale i zmiany w silniku. I ten motor muszę Wam właśnie za sekundkę pokazać. Serce tego auta, no nawet nie trzeba opowiadać, tutaj wszystko widać. V osiem Biturbo o pojemności cztery i cztery dziesiąte litra, mocy ponad sześciuset dwudziestu koni. Wyobraźcie sobie, że tu zostały wymienione turbosprężarki na większe, doszły dodatkowe interkulery, stąd też wzrost mocy w stosunku do em, najmocniejszego B M W X siedem. E, Napęd przekazywany jest na wszystkie cztery koła za pomocą ośmiobiegowego Z F A. Osiągi tego kolosa niewyobrażalne, około cztery sekundy do setki, e, niecałe piętnaście sekund do dwustu, czyli zbliżone osiągi do Mercedesa A czterdzieści pięć A M G w S C. Super hot hatcha, super szybkiego, prędkość maksymalna trzysta kilometrów na godzinę. Tak jest, Alpiny nie są niczym ograniczone, co jest wspaniałą wiadomością, nie tak jak w B M W, ogranicznik na dwieście pięćdziesiąt, Alpiny wyciska się do samego końca, oczywiście tam, gdzie można. Bak paliwa, to też jest zazwyczaj ciekawa informacja, osiemdziesiąt trzy litry. Cena dokładnie tego, na co patrzycie, to jest milion pięćdziesiąt tysięcy złotych ze wszystkimi opcjami, co oznacza, że jest aż czterysta tysięcy złotych droższa od topowego B M W X siedem M pięćdziesiąt i. Zajrzyjmy do wnętrza tego potwora. I pierwsze, co mi się przynajmniej rzuca w oczy, to wszystkie oznaczenia Alpiny. Spójrzcie na tą mięsistą kierownicę, herb widoczny na samym środku, rzecz jasna. Tu widzę, koledzy jeszcze nie zdarli nawet naklejek ochronnych, ale też oznaczenia Alpiny na progu. We wnętrzu bardzo dużo skóry, piękne drewno, aluminium. No jest tutaj jakby jeszcze level wyżej niż w X siedem. Nawet ta skóra w dotyku, ja nie wiem, czy to jest ta opcjonalna lawalina, którą em, proponuje Alpina, ale wszystko w dotyku jest e, przemiłe. Dodatkowo oznaczenia B M W Alpina X B siedem, egzemplarz sto dwudziesty dziewiąty, Hersteller Exclusiver Automobile, czyli pewnie samochód ekskluzywny. Możemy sobie chłodzić, podgrzewać napoje tutaj w tych cup holderach.
Kryształowa gałka od skrzyni biegów, od ośmiobiegowego Z F-a. Alternatywnie, co byłem zaskoczony, łopatki, a nie przyciski z tyłu kierownicy. To mnie mocno zdziwiło. No i zobacz, zwróćcie uwagę na deskę rozdzielczą w tym samochodzie. Po pierwsze kolory Alpiny, e, zielony, niebieski, nawet przeszycia tutaj na kierownicy również w tych motywach zielono-niebieski, ale trzysta czterdzieści kilometrów na godzinę na liczniku w siedmioosobowym autobusie dla ogromnej rodziny. No po prostu coś niedorzecznego. Tutaj, jeżeli chodzi o, o konsolę centralną, o funkcję, o infotainment, jest praktycznie tak samo jak w B M W X siedem. Natomiast to, co Wam chciałem pokazać, tryby. Niby tylko sport i komfort, ale nie do końca, bo w momencie, kiedy wsiadacie do auta i wciśniecie tryb, e, komfort, no to macie też opcję typową dla, mm, Alpiny Comfort Plus, ustawienia wyjątkowo komfortowe, czyli coś, co wykracza jeszcze poza komfort. I tak samo w sporcie mamy ustawienia Standard, Sport Plus, Individual, który można oczywiście też skonfigurować. O dziwo samochód ma też tryb offroadowy, ale przypuszczam, że z niego skorzysta ktoś, kto będzie na swojej posesji przejeżdżał góra przez wąż ogrodowy. No gdzie tym autem na dwudziestu trzech calach za milion pięćdziesiąt tysięcy złotych w teren? Obniżymy je mocno do zdjęć, wtedy na fotkach prezentuje się jak takie dokoksowane kombi. Jak przystało na suwa, e, z tyłu miejsca jest bardzo dużo. To jest akurat konfiguracja siedmioosobowa, ale opcjonalnie można mieć w tym samochodzie sześć foteli. E, nie ma tutaj tej środkowej części, tylko dosłownie są skopiowane te fotele, które są z przodu. Miejsca oczywiście bardzo dużo. Myślę, że tutaj spokojnie zmieściłby się, e, dwumetrowy drap. Możemy obsługiwać za pomocą infotainmentu również z tyłu, e, media, bawić się ustawieniami samochodu. Nie wiem, czy są masaże, ale nie wykluczam. Na pewno siedzenia podgrzewane, wentylowane na tej ławce. Ale też wyobraźcie sobie, że ci z tyłu, powiedzmy dwie małe osóbki, mają swój oddzielny szyberdach i mogą sobie podgrzewać siedzenia, co jest fantastyczną informacją. W każdym rzędzie można podgrzewać fotele. To, co mi się w Alpinie bardzo podoba, no w X siedem pewnie, już tutaj myślę, że to cecha wspólna, klapa dzielona na pół. Jeżeli chcielibyście z tego auta sprzedawać perfumy bądź też płyty z grami, to możecie sobie tutaj przycupnąć, a tutaj trzymać towarek. Nawet po rozłożeniu tych siedzeń, e, z ostatniego rzędu tego miejsca zawsze jeszcze tutaj trochę, e, zostaje. Także no, <laughs> no widać te rozmiary auta również w środku.
Może zacznijmy sobie od tego, od cechy wspólnej, która łączy wszystkie Alpiny. No, dlaczego ten samochód nie powstał w wersji M, tak jak B M W X pięć M, czy B M W X trzy M, czy inne suwy, e, z B M W? B M W widocznie uznało, że przy tej masie dwa i pół tony nie ma sensu angażować się w taki samochód, żeby zro-, zrobić z niego M-sportową wersję. Dla mnie te M-kowe suwy są dużo za twarde, dużo za hardkorowe, nastawione naprawdę na jazdę na torze, bez względu na to, jak na tym torze sobie radzą, bo suwy będą zawsze ciężkimi klocami. Natomiast Alpina robi coś zupełnie innego. To jest taki tuning, taki trochę powrót moim zdaniem do lat dziewięćdziesiątych. Stawia na to, żeby to auto było jeszcze bardziej wyrafinowane. Moc nie rośnie po to, żeby osiągać jak najlepsze czasy na torach. Moc rośnie po to, żeby jeszcze szybciej się rozpędzić na autostradzie bez ograniczeń, żeby ten silnik rozwijał moment w jeszcze szerszym zakresie obrotów. Do tej marki pasuje idealnie słowo wyrafinowany i ono się przejawia we wszystkich aspektach tego samochodu, w tym jak on jedzie, w tym jak pracuje silnik, jak pracuje skrzynia biegów, jak pracuje zawieszenie. Po prostu jadąc Alpiną X B siedem, e, również, a może i przede wszystkim, czujecie potęgę i majestat pana. Nie musicie naprawdę niczego nikomu ze świateł udowadniać. Nie ukrywam, że większość czasu jeżdżę w trybie Comfort Plus, czyli tym takim ponadkomfortowym, nazwijmy to. Włączam sobie w głośnikach, e, Notoriousa B I G i dosłownie wożę się powoli tym samochodem. Zabawne jest to, że w tym trybie auto mocno się przechyla, nurkuje przy hamowaniu, przy przyspieszaniu wciska mnie w fotel i czuję, że unosi się jak motorówka. E, także to jest dość zabawne. O dziwo, podoba mi się to w tym samochodzie, bo tworzę taką namiastkę auta z lat, e, dziewięćdziesiątych, kiedy te odczucia przez tą miękkość aut były, e, mocno spotęgowane. Oczywiście są też tryby, e, sportowe, które sprawiają, że samochód się obniża, że się prowadzi zaskakująco dobrze przy tej masie. Nie wiem, czy nie bylibyście się w stanie poganiać tym autem z jakimiś Caymanami czy hot hatchami. Wcale by mnie to nie zdziwiło. Pamiętajmy, że tutaj są potężne opony, trzysta dwudzieści pięć z tyłu, że z tyłu jest, e, szpera, że to auto ma naprawdę fantastyczne osiągi. Wyobraźcie sobie Boba Sappa, który biega z prędkością Usaina Bolta. To by dobrze oddawało charakter tego samochodu w trybie Sport Plus. Nie sposób pominąć też dźwięk silnika w tym samochodzie. Jest naprawdę piękny.
Piękny, bo nie wulgarny, nie chamski, nie wymuszony, tu nie ma żadnych pops and bangs, gówniarskich przestrzałów z wydechu, tu jest mięsisty, głęboki dźwięk, który dociera do was z wydechu położonego tak daleko za waszymi plecami, <laughs> że mogłoby się wam wydawać, że to jest dźwięk wydobywający się z innego samochodu. Muszę bardzo wychwalić skrzynię biegów, w którą Alpina włożyła tutaj dużo serca. Po pierwsze, w tych trybach sportowych zmienia biegi niezwykle szybko. Na pewno dużo szybciej niż zmieniają się normalnie biegi w klasycznych B M W. Natomiast też w trybach komfortowych te biegi zmieniają się bezszelestnie, bardzo płynnie. Non-stop odczuwacie w tym samochodzie, nawet w tych trybach sportowych, odczucie takiego pełnego komfortu, jakbyście podróżowali pierwszą klasą. No pierwszym problemem związanym z tym samochodem są jego rozmiary. Jest naprawdę ogromny. Wyobraźcie sobie, że jak będziecie jechali autostradą i będziecie chcieli gdzieś zaparkować, to musicie szukać miejsc dla autobusów. Zaparkowanie gdziekolwiek w Warszawie na ulicy graniczy z cudem. Jazda tym samochodem przypomina mi taki filmik, na którym występował jeden z największych kulturystów w dziejach tego sportu. Nazywa się gościu Markus Rühl. I chodził po sklepie spożywczym, robił zakupy, no wyglądał, jakby był cztery razy większy od y, zwykłego człowieka. Oglądali się za nim dosłownie wszyscy. E, także podobnie jest za kierownicą X B siedem. Prowadząc G-klasę miałem wrażenie, jakbym siedział za kierownicą największego e, pomnika w Warszawie. Natomiast siedząc za kierownicą X B siedem mam wrażenie, jakbym siedział za kierownicą Pałacu Kultury. Poza tym jest okrutnie ciężki. Wyobraźcie sobie, że przejechałem wczoraj Puławską środkowym pasem i do dzisiaj zostały tam kolejne. Także przyspieszenie w tym samochodzie. <laughs> Wow, w zakrętach latam jak szmata. <laughs> Niestety nie ma żadnego wsparcia ym, bocznego, no ale umówmy się, <laughs> ten samochód nie do końca do tego został stworzony. Więc werdykt jest taki. Alpina zrobiła coś zupełnie ekskluzywnego z X siedem, której i tak ja za często na ulicach nie spotykam. Auto mi się mega podoba z wyglądu. Ma taki swój gangusowaty klimat. Nie oszukujmy się, o co zadbali też koledzy z Gamma Cars. Ma fantastycznie dobrane elementy jako całość, czyli silnik, zawieszenie, to wszystko tutaj współgra. Widać, że oni to tworzą od kilkudziesięciu lat. Natomiast jak dla mnie, no jest samochodem fundamentalnie za dużym, samochodem, z którym ciężko się żyje, samochodem, który chla więcej paliwa stojąc, nie jadąc, niż moje Volvo X C sześćdziesiąt i samochodem, którego zawieszenie, nie wiem, czy to jest kwestia samego zawiasu, czy też tych ogromnych dwudziestotrzycalowych kół potrafi pogubić się na nierównych polskich drogach i wytrącać to auto nieco z równowagi. Także Alpina pozwoliła X siedem dołoży-, dołączyć do grona super S U V-ów typu Urus, Bentayga, typu Cullinan, Aston D B X czy G-klasa, ale jak dla mnie przy tych rozmiarach, przy tej kolosalnej wadze, pierwszy raz mówię to o Alpinie, ale jest nieco przerostem formy nad treścią. Zdecydowanie przyjemniej, fajniej i lepiej jeździło mi się limuzyną B siedem ze współczesnych Alpin. Dziękuję Wam uprzejmie, że obejrzeliście. Widzimy się przy jakimś innym, ciekawym, nietuzinkowym aucie. A ja jestem ciekaw, kiedy po raz pierwszy spotkam X B siedem na, e, drodze publicznej, bo jestem przekonany, że będzie to równie rzadki widok, jak mniej więcej Rolls-Royce Cullinan. Trzymajcie się, hej!